Witam Was serdecznie w spożywczym haulu zakupowym z Polski. Jeszcze po tym spożywczym, po kilku dniach pojawi się haul ciuchowo-kosmetyczno, taki tam <laughs> pomieszane tematy. Takiej spożywki mam dosyć dużo, ale nie tak dużo chyba jak zwykle. Ale zanim tutaj zaczniemy sobie omawiać rzeczy z tego wora, chciałam Wam jeszcze pokazać rzeczy lodówkowe, które musiałam oczywiście nagrać wcześniej, zaraz po przyjeździe i schować do lodówki, także zapraszam. Tu są rzeczy lodówkowe, które zwozimy z Polski, czyli różnego rodzaju mocno wysuszone wędliny, twaróg z netto, <laughs> śledzie z netto, ogórki kiszone, seler i pietruszka. Seler tu można kupić, ale pietruszkę niestety nie za bardzo. I jeszcze po drugiej stronie są przetwory mojej babci. W sumie to babci i dziadka. I tutaj mam przecier z ogórków kiszonych na ogórkowo, mam dwa słoiki leczo, dwa słoiki bigosu i dwa słoiki ogórków dziadziusia. A jeżeli chodzi o wór, na wierzchu mam rzeczy najlżejsze, więc <laughs> będzie taki trochę, tak troszeczkę te priorytety będą poprzestawiane pod kątem tego, co było pakowane według ciężaru, czyli na wierzchu będą herbaty, które akurat nie są najważniejsze moim zdaniem, jak się przyjeżdża z Polski, no ale będą, bo są najlżejsze. I kupiłam zapas herbatek owocowych. W Polsce mamy duży wybór takich właśnie fajnych, tanich herbat, takich sikaczy, ale ja lubię nawet te sikacze. Znaczy owocowych herbat ja za bardzo nie pijam, raczej Tomek je pije, ale kupujemy zawsze jakiś zapas, bo tutaj jest tak sobie z herbatami. I mam tutaj z Biedronki Twój Ogród, Dzika Róża z truskawką i rabarbarem. Mam, nie wiem skąd, chyba z jakiegoś Tesco, nasza wiśnia. Wiśniową to ja czasem też może lubię wypić. I sagę owoce leśne. Dalej mam tutaj taką, to jest też z Biedronki, rozgrzej się, herbata o smaku słodkiej śliwki, figi z imbirem i cynamonem. I ją w zasadzie kupiłam po to, żeby dać komuś tam w pracy, bo mam kilka osób w pracy, które uwielbiają tego typu smaki, a to są smaki typowe w zasadzie dla polskiego asortymentu. Tutaj raczej tego typu smaków się nie znajdzie. Następne rzeczy z tych lekkich to są gumy do żucia, które też zawsze kupujemy jadąc do Polski, ponieważ tutaj w ogóle nie ma gum w takich dużych opakowaniach, są tylko w tych małych i totalnie się to nie opłaca, także zawsze kupujemy parę opakowań, żeby było w samochodzie, w torebce i tak dalej. I teraz są rzeczy ze sklepu Zdrowy Market 24, które tym razem <laughs> już kupiłam za swoje własne pieniądze, nie dostałam ich w ramach współpracy, więc tym bardziej widzicie, że lubię ten sklep i mogę go polecić, skoro faktycznie <laughs> wracam do niego, kiedy współpraca się już kończy i kiedy trzeba wydać własną kasę. I kupiłam sobie takie liofilizowane owoce, truskawkę i ananasa, frup. I to są te same, to jest ta firma Celiko.
Czyli ta sama, która robi te takie batoniki z liofilizowanych owoców. One kosztowały coś powyżej chyba 4 zł czy coś takiego za taką paczkę. I można dodawać sobie do różnych musli i tak dalej. Kupiłam kolejne zupki sys również i zdążyłam już na szczęście spróbować wszystkich zupek sys, które pokazywałam Wam w haulu tym po Bożym Narodzeniu. I zaraz będę, myślę, że jutro będę montowała ten taste test dla Was, także będzie taki zbiorczy taste test różnych zupek, ale kupiłam kolejne smaki, których tam akurat nie miałam i myślę, że też, o ile nie zapomnę, to nagram sobie taki właśnie taste test znowu. I tu jest krupnik. Krupnik już co prawda raz jadłam, ale nie brał udziału w żadnym taste teście. Borowikowa z łazankami, pieczarkowa, barszcz czerwony, botwinę mam w taste teście, a barszcz czerwony nie występował jeszcze u mnie, w ogóle go nie jadłam. I grzybowa z kaszą perłową, także zobaczymy, co to będzie. Kupiłam też w Zdrowym Markecie <laughs> strasznie dużo tego szczawiu siekanego, ponieważ niesamowicie mi smakował. Ja robiłam zupę z nim taką na rosole i była przepyszna. Ja uwielbiam zupę szczawiową, ogórkową, żurek, te takie kwaśne polskie <laughs> zupy naprawdę lubię. Muszę jakoś tutaj, nie wiem gdzie to odkładać. I tych szczawiów mam chyba 4. Kupiłam też olej kokosowy taki do smażenia, go zawsze kupuję, KTC. Kupiłam kaszę gryczaną, paloną i niepaloną z BioLife'u, nie, BioLife i BioAvena. Następne rzeczy to są, o, jeszcze jedna zupa pomidorowa z ryżem, ale ona jest w tym taste teście, który niedługo będziecie mogli oglądać, tylko po prostu zapomniałam <laughs> o tym, że ją mam, także przez przypadek ją dodałam do koszyka i już tak zostało. Następna rzecz to jest siarczan magnezu siedmiowodny, czyli sól gorzka, też kupiony na Zdrowy Market. I powiem Wam, że tak, siarczan magnezu jest stosowany do różnych rzeczy, też do różnych takich oczyszczań się go stosuje, ale ja go nie po to kupiłam. Ja go kupiłam dlatego, że ogólnie od dziecka mam taki nawyk, mama mnie tego nauczyła i nie wiem, może to jest po prostu rzecz, która działa na moją psychikę, ale jeżeli jestem chora, jeżeli bolą mnie gnaty, jak mam jakąś anginę na przykład, to strasznie bolą gnaty, na pewno wiecie, jak to jest i już nie mogę leżeć. Albo też jak mnie coś po prostu bierze, żeby nie rozłożyć się totalnie, mam nawyk kąpania się w wannie z solą. I zwykła sól też na mnie działa, powiedzmy, jako tako, ale wyczytałam gdzieś tam, że ten siarczan magnezu siedmiowodny działa lepiej. Poza tym też jest jedną z metod suplementacji magnezem przez skórę. I czasami zdarza mi się kąpać w takiej kąpieli z tym siarczanem magnezu. Nie robię tego w żadnych profesjonalnych proporcjach, może i powinnam, ale po prostu robię to tak, jak zawsze mama robiła mi, kiedy byłam dzieckiem, ze zwykłą solą, czyli kąpiel z takimi dwiema porządnymi garściami tej soli i tak sobie w tym poleżę i naprawdę te bóle stawowe przechodzą, te takie związane z chorobami. Na parę godzin przynajmniej jest dużo lepiej.
I działa to dłużej niż zwykła kąpiel taka w ciepłej wodzie. Kupiłam <laughs> też taki wielki ketchup. I nie wiem, po prostu tak mi się przypomniało, że nie ma w domu keczupu i że może wolę teraz jakiś taki z Polski niż te takie niemieckie niedobre. I wzięłam kotlin. Jako dziecko uwielbiałam kotlin, aczkolwiek łagodny. Teraz zawsze kupuję pikantne keczupy, nie zdarza mi się kupować łagodnych. Wydaje mi się jednak, że kotlin pikantny jest dużo mniej smaczny od łagodnego. Najlepszy jest Włocławek, ale nie zdążyłam w ogóle być w żadnym sklepie, gdzie Włocławek mają. Jak widzieliście mojego vloga z Polski, to był to tak szalony wyjazd, że nie zdążyłam nic zrobić. W Biedronce byłam 10 minut. Po prostu wzięłam to, co znalazłam w sklepach, w których byłam przy okazji i do których zdążyłam w ogóle zajrzeć. No i cieszę się z tego, co jest. W Biedronce też kupiłam takie pasty z suszonych pomidorów z czosnkiem. One są przepyszne. One są dosyć drogawe, no ale składniki są też takie, że jakby tłumaczą tę wysoką cenę, bo jest to dużo suszonych pomidorów i naprawdę jak macie zero dobrych składników w domu, jakieś zero pomysłu na lunch, ja po prostu zabieram taką pastę jedną do lodówki do pracy i zawsze wystarczy jakiś chleb, na przykład ten taki mega ciemny chleb lubię z tą pastą jeść i dokupić sobie jakieś pomidory, czy jakiegoś ogórka, czy cokolwiek i już jest lunch i naprawdę jest smaczny i nie wymagał żadnego czasu i żadnych zakupów. Następne rzeczy <clears throat> to są puszki rybne, które zdarza nam się czasami jeść. Ja wiem, że to nie jest najzdrowsza rzecz, no ale to jest haul zakupowy, a nie zasady zdrowego odżywiania. Pokazuję Wam, jak wygląda rzeczywistość. I mam tu filety z makreli w sosie musztardowym, filety opiekane w zalewie słodko-kwaśnej. Ja lubię takie rzeczy w tych zalewach. To są z makreli, to są śledziowe, z makreli znowu w sosie pomidorowym i jeszcze jeden sos musztardowy. I to kupowałam, niestety nie wiem gdzie. Chyba w Netto. Tak, w Netto. I one tam kosztowały w okolicach 3-4 zł, zależy czy śledź, czy makrela. W Netto kupiłam też to masło orzechowe, które mogliście widzieć na jednym z tych testów maseł orzechowych. Moim zdaniem jest pyszne, nawet chyba bardziej mi smakuje niż to z Lidla, bo to z Lidla mam wrażenie, że raz mi smakuje bardzo, a raz tak sobie. Na przykład teraz mam w lodówce słoiczek tego Lidlowego i ma dużo gorszy smak niż ten smak, który pamiętałam i który kojarzyłam sobie z tym Lidlowym masłem, czyli to na przykład smakuje mi bardziej. Ono kosztuje 8 zł, czyli też jest naprawdę dobra cena. Kupiłam też musztardę, ponieważ Polska jest krajem naprawdę różnorodnych musztard. Kupiłam <laughs> akurat takie żenujące sarepskie, czyli żaden wymysł, ale i tak uważam, że te musztardy polskie, nawet te za złotówkę, są smaczniejsze niż jakiekolwiek te, które możecie dostać tu, bo tutaj są wszystkie takie słodkie i to w ogóle nie jest to. I również kupiłam chrzan, którego nie mogę teraz znaleźć, nie wiem, a tu jest. Z tego samego względu, że jeżeli tutaj kupujecie chrzan, to raczej jest to taki sosik chrzanowy, 30% chrzanu i reszta to śmietanka. Tu jest 60% chrzanu, to też nie jest najlepszy chrzan, jaki mogłam kupić, ale tak jak mówię, po prostu nie zdążyłam być w sklepach i wzięłam taki, jaki znalazłam, akurat ten jest z Biedronki. Następna rzecz I tu będzie też trochę takich elementów prezentów, które podostawałam. Dostałam między innymi taką zieloną herbatę Clippera od mojej cioci, której nigdy nie nazywam ciocią, bo zawsze wydawała mi się za młoda na bycie ciocią. Także bardzo fajnie, ja lubię te herbatki Clippera. Od taty z kolei dostałam taki wielki miód spadziowy. I tata ostatnio przywiózł mi miód klonowy z kolei i był tak pyszny, że nie wiem, ale zdążyłam zużyć może 20-30 ml, no dosłownie jedną łyżkę. I otworzyłam szafkę kuchenną i cały ten słój miodu spadł na mnie. Jeszcze próbowałam go łapać tak rękoma, wiecie, robiąc taki koszyczek. No i złapałam go, ale i tak dał radę uderzyć o blat i się cały tak stłukł i mi się to wszystko tu rozlało, szkiełka mi się powbijały, sprzątania było tyle, co nie wiem, i ten pyszny miód stracony, no także trochę słabo. Następna rzecz to jest przyprawa do piernika, której tu nie potrafię znaleźć, nie wiem co ze mną jest, nie potrafię. Są tylko cynamony, jakieś tam imbiry, wszystko osobno. I to jest przyprawa, którą kupiłam na takim stoisku w Galaxy, bo też byłam w Galaxy kilka minut i po prostu były takie targi żywieniowe, wiecie, czasami one tam są, były jakieś różne kiełbasy, chleby, tego typu rzeczy i było też stoisko przyprawowe i kupiłam sobie taką przyprawę. Fistaszki niesolone z Biedronki to są najlepsze fistaszki do robienia domowego masła, jeżeli wasz mikser domaga, mój już trochę średnio, czy do robienia tych takich batoników z miodem. One są pyszne, mają naprawdę dobry aromat, nie są nigdy zjełczałe, jakieś takie, wiecie, zwietrzałe. Kolejna rzecz, znowu samo zdrowie, <laughs> sałatka z makreli, ale powiem Wam, że ja bardzo lubię od czasu do czasu taką sałatkę z makreli z ogórem kiszonym, jak mam ogóry kiszone z Polski, a mam ich teraz trochę. No i po prostu bez komentarza. Dwie sałatki pikantne z makreli. Wspomnienie dzieciństwa. Ja strasznie lubiłam ryby jako dziecko. Śledzie, właśnie takie wędzone makrele, sałatki z makreli, no i dobrze mi się to kojarzy. Dostałam również też od tej cioci, która nie jest ciocią, herbatę. Czy od taty? O rety, nie wiem. Nie, chyba od taty jednak. Herbatę figowa fiesta. Zapowiada się super, naprawdę. Jest to zielona herbata z kwiatem słonecznika i z figą. I pachnie prześlicznie, także na pewno jestem ciekawa, jak smakuje. Kupiłam sobie pieprz cayenne do tej mojej porannej mikstury, wody z cytryną i pieprzem cayenne. Kiedyś kręciłam Wam filmik o tym, dlaczego warto takie coś pić. Wam go tutaj postaram się pamiętać, żeby go podlinkować. Jak coś, to przypominajcie w komentarzach. No i od czasu do czasu taki kupuję, bo po prostu pamiętam, że mi się kończy czy coś. Oczywiście zużywa się tego bardzo mało, więc to starcza na długo. Kupiłam również dwa dżemy i to jest znowu Co ja zrobiłam? Kupiłam dżemy nie te 100%, co chciałam. Ale normalnie masakra. <laughs> Chciałam właśnie zachwalać, że Polska jest niesamowita pod tym względem, że mamy te dżemy 100% tak łatwo dostępne i takie tanie. No i wydawało mi się, że biorę te 100%, bo naprawdę był tam ten karton z napisem 100%, ale musiały być jakoś przełożone, a ja w biegu nie zdążyłam zobaczyć i wzięłam wiśniową i truskawkową konfiturę ekstra nisko słodzoną, ale jest 70 gram owoców na 100 gramów produktu, nie 100 na 100. No, dałam ciała trochę, no trudno, ale też zjem. Tutaj mam dobrą kalorię, chrupiący orzech, czyli ten batonik, który dostałam od Candy Pandas. Mogliście to widzieć we vlogu z Polski. Dostałam taką niespodziankę na Wielkanoc. Jeszcze go nie zjadłam. Trzymam na specjalną okazję. Kupiłam sobie też, już prawie koniec, <laughs> 3 batoniki. Kupiłam 4, ale jeden już pożarłam. Batoniki te takie crunchy, orkiszowe z Ani. Ja bardzo je lubię, też mogliście widzieć je w jednym z taste testów i mój zachwyt nad nimi. Następna rzecz to jest sól himalajska, również ze sklepu Zdrowy Market. Mam jeszcze chyba z pół kilo soli w domu, ale zawsze lepiej mieć taki zapas, bo tutaj sól himalajska czy na przykład sól morska kosztuje majątek. Ciężko ją trafić i kosztuje naprawdę bardzo dużo. Następna rzecz to jest również od taty i to jest coś, co mnie bardzo cieszy. Z tej firmy Czas na herbatę, tak jak ta herbata figowa. I to są płatki róży do herbaty, napojów, deserów. Ja uwielbiam różane rzeczy i płatki róży właśnie, nie różane z owoców róży, tylko z płatków. Ja wiem, że tu jest tona cukru, ale mnie to średnio boli, bo jest to płatki róży 65%, cukier, woda, kwas cytrynowy. Nie ma tutaj syropów, żadnych takich rzeczy, jest po prostu stary, dobry cukier, na którym wychowały się pokolenia naszych dziadków i żyją całkiem długo. Ja wiem, że on jest bardzo niezdrowy, ale nie jest to jakiś nowoczesny, dziwaczny wymysł, to jest coś, co jest w miarę znane naszemu organizmowi i średnio trujący, powiedzmy. <laughs> Także można z tym żyć. I tutaj dostałam od przyjaciół syrop z kwiatów z mniszka lekarskiego, również z takim składem cukrowym, czysto, bez syropów, także bardzo fajna rzecz, na pewno będę dodawała do jakichś herbat, jak będzie nas łapało przeziębienie czy coś takiego. Jeszcze w zasadzie nie wiem, do czego to się stosuje tak szczególnie, ale kojarzy mi się z przeziębieniem, tak już sobie wmówiłam, ale muszę to poczytać. I jeszcze dostaliśmy mus jagodowy nisko słodzony, także też super. Myślę, że świetnie się sprawdzi do przełożenia na przykład piernika. Ja opatentowałam taki przepis na zdrowy piernik i naprawdę mi wychodzi, także lubię go i zawsze przekładam go jakimś dżemem, no i schodzi gdzieś cały słoiczek, także staram się, żeby nie był to jakiś syfiasty dżem, jeżeli mam go zjeść potem cały słoik z ciastem. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o zakupy spożywcze. No było ich w sumie trochę, myślałam, że będzie trochę szybciej, ale wiem, że lubicie oglądać te moje pamiątki z podróży do Polski, także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście kciukujcie. Na dole będziecie mieli podlinkowane inne tego typu haule, jeżeli chcecie coś zobaczyć, bo to są rzeczy zawsze aktualne, co warto przywieźć z Polski. Także zapraszam Was do obejrzenia. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego razu. Pa, pa!